Pączki afrykańskie. Zaczynamy od połączenia składników w dużej misce. Na początek ciepłe mleko, do niego dodajemy cukier, masło, drożdże i jajko. Wszystko bardzo dokładnie mieszamy, najlepiej przy pomocy kuchennej rózgi. Następnie partiami dodajemy mąkę. Cały czas mieszamy. Chodzi o to, żeby składniki bardzo dokładnie się połączyły. Ja już w pewnym momencie zamieniam rózgę na drewnianą łyżkę, łączę wszystko, a na koniec wyrabiam ciasto bardzo dokładnie już ręcznie. Nie dosypujemy więcej mąki. Ciasto będzie się dosyć mocno lepiło, ale nie szkodzi. Tak przygotowane ciasto przykrywam ściereczką i odstawiam na około godzinę do wyrośnięcia. Ciasto, kiedy już wyrośnie, zagniatamy je jeszcze raz, już nie jakoś bardzo dokładnie, ale zagniatamy jeszcze raz po prostu ręką. Znowu przykrywamy ściereczką i odstawiamy, niech to ciasto jeszcze przez piętnaście dwadzieścia minut trochę podrośnie. Następnie wykładam ciasto na drewnianą stolnicę. Jeśli trzeba, to lekko podsypujemy mąką, bo jak widzicie, ono się troszkę lepi, ale nie przesadzajmy z mąką. Później formowanie pączków będzie łatwiejsze, jeśli mąki nie będzie zbyt dużo. Poza tym przy smażeniu nie będą nam się paliły te pączki, olej nie będzie się szybko robił czarny. Ciasto dzielę na dwanaście do szesnastu kawałków i zaczynam wyrabiać pączki. Najpierw formujemy taki rulonik, rozkładamy go, rozciągamy palcami i zaczynamy go zwijać. Następnie podnosimy i patrzymy, w którą stronę zaczyna się zwijać samo ciasto. Formujemy taki ślimak, odkładamy i bierzemy się za kolejny kawałek ciasta.
Kiedy wszystkie pączki są już uformowane, przykrywamy je ściereczką i zostawiamy, żeby lekko zaczęły rosnąć. Na dużej, głębokiej patelni albo w płaskim garnku rozgrzewamy olej, najlepszy będzie olej rzepakowy. Wlewamy go tyle, żeby pączki mogły w nim swobodnie pływać. Temperatura oleju to musi być sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza albo coś blisko tego. Kiedy olej jest gorący, zaczynamy na nim układać pączki. Układamy niewielkie ilości, dosłownie kilka sztuk i robimy to raczej w, w niewielkich odstępach po to, żeby ciasto nie obniżyło gwałtownie temperatury oleju, bo wtedy zamiast smażyć się, pączki będą leżały w tłuszczu i będą bardzo szybko go chłonęły, więc będą po usmażeniu po prostu tłuste w środku. Kiedy pączki zezłocą się, zrobią się takie ładne, rumiane z jednej strony, najlepiej przy pomocy drewnianego patyczka przewracamy je na drugą stronę i smażymy kolejne trzy cztery minuty. W każdym razie powinny być jednakowo ładnie usmażone z dwóch stron. Partię usmażonych pączków wyjmujemy i odkładamy najlepiej na papierowy ręcznik, żeby nadmiar oleju odciekł. Następnie do oleju wkładamy kolejną partię ciasta i smażymy dokładnie tak jak wcześniej. Tak wyglądają pączki afrykańskie. Gotowe pączki można polukrować albo opruszyć cukrem pudrem. Pączki afrykańskie. Szczegółowy przepis na kuchnia doroty kropka p l.